Czołem! Z tej strony Szymon, a ty, tak ty właśnie widzu, oglądasz kolejny odcinek z trzeciego sezonu projektu S Z F. Zapraszam cię na spacer do mojego świata. Witam w kolejnym odcinku projektu S Z F. Dzisiaj na tapetę bierzemy sobie gatunek gameplay. A jest to gameplay z gry pod tytułem, jak sami dobrze widzicie, Feudalizm trzy. E, jest to gra, mm, nawiązu-, jest to trzecia część, e, gier, które pamiętam doskonale za dzieciaka, jak jeszcze nie miało się, e, dostępności aż tak bardzo do takiej mnogiej ilości płyt z grami, które mnie bardzo interesowały, czyli szczególnie strategię, e, oraz symulację budowania. E, I grało się po prostu, szukało się różnych takich, e, gier flashowych na, na podobnej zasadzie właśnie jak na strategii i tego typu rzeczy. No i natrafiłem kiedyś na grę pod tytułem Feudalizm jeden. E, co prawda wtedy w większości po prostu gra polegała po prostu na zasadzie point and click, czyli klikaniu po prostu w losowe miejsca, zdobywanie losowych miast, e, czy tam chodzenie po prostu po mapie i robienie różnych jakichś tam potyczek z bandziorami. Tym razem jestem już trochę bardziej ogarnięty w temacie tej, tej, tej serii. E, troszkę sobie też już ograłem, e, mam zbudowane na razie trzy postacie na trzech różnych klasach, ale dziś stworzymy sobie zupełnie nowy, e, nowy save, nową, e, klasę, e, z zupełnie nowej kasty. I to, co na pewno trzeba powiedzieć a propos Feudalizmu trójki, to to, że, e, jest to gra, e, która, e, różni się nieco od swoich poprzedników. E, po pierwsze pod względem graficznym, po drugie pod względem rozgrywki, e, ponieważ, e, jest kilka now-, nowości z poprzednich części, które teraz dokładnie mm, nie wymienię. Jak natrafimy na nie po prostu w trakcie gry, to, e, dopiero wtedy będę o nich ewentualnie mówił. No to co, zaczynamy nową grę. Mm, i przed nami staje od razu do wyboru pięć, e, tak naprawdę królestw, można powiedzieć. <clears throat> Pierwszym z nich jest, e, Imperium Arkaniczne, powiązane z magią ognia, jak już zdążyłem zauważyć, oraz, e, sztuką nekromancką. Mm, klan wężowy, e, nawiązujący bardzo mocno do trucizn. E, Sło-, Królestwo Słońca. Mm, tutaj jeszcze osobiście tej konkretnej, tego konkretnego królestwa nie rozgrywałem. E, Inkwizycja, która mi od razu podpadła, jak pierwszy raz, e, w ogóle zno-, e, dowiedziałem się o istnieniu feud-, feudalizmu trójki. E, najbardziej mi się właśnie spodobał motyw, e, rangerów, mm, strzel-, strzelców w tej, e, konkretnej, mm, tym konkretnym królestwie.
E, plus jeszcze sam taki wygląd, trochę taki prusko-austriacki, taki typowo militarny. E, no i ostatnie e, Legiony Zimowe. Tutaj też co prawda jest strzelec, na zasadzie, który ma strzelbę normalnie, ale osobiście mi bardziej podobał już bardziej wygląd właśnie Inkwizycji. E, dlatego zdecyduję się na zagranie może Królestwem Słońca. E, jakoś nie do końca, nigdy powiem szczerze, w grach strategicznych, jak była możliwość brania e, jakiegokolwiek królestwa czy jakiejkolwiek nacji, która nawiązywała bardzo mocno do jakiejś mm, kultury Beduinów, kultury jakiejś takiej pustyni. E, szczerze mówiąc, nigdy mnie to za bardzo nie pociągało. Mm, dlatego myślę, wybierzemy e, te, to królestwo, którego jeszcze w tej grze nie rozgrywałem. Mm, tak więc co? Zaczynamy. Wybieramy i e, staje przed nami do wyboru: albo będziemy szli w walkę wręcz, mm, albo będziemy walczyli na dystans. E, ja poprzednie e, gry rozgrywałem na zasadzie mm, dwie były na e, randze strzeleckiej, jedna była na e, walczącej w zwarciu, także myślę, że tu właśnie bierzemy sobie kastę, e, czy konkretny charakter mm, samuraj i przejdziemy sobie do niewielkiej kustomizacji, sobie wybierzemy jakąś e, delikatną modyfikację naszego wyglądu naszej postaci, żeby wyglądała bardziej jak taki, można powiedzieć, typowy samuraj, czyli na pewno ogolony e, na gładko. Mhm. A jeśli chodzi o fryzurę, to jakaś krótka by się przydała, ewentualnie łysy. A nie ma niestety w tej grze takiej bardzo pasującej fryzury, więc myślę, że ta będzie dobra. I nieco rozjaśnimy kolor włosów, żeby bardziej pasował. Myślę, że tak to zaczniemy. Ok, gra rozpoczyna się oczywiście od typowego samouczka, yy, gdzie jesteśmy prowadzeni prawie jak dziecko małe za rączkę i jest nam pokazywane tak naprawdę yy, co i jak tak naprawdę w tej grze yy, się odbywa. Tak więc co, mamy przed sobą postać, która początkowo nie jest nam znana z imienia. Ja wam tylko podpowiem, że jego wygląd się zmienia oczywiście w zależności od królestwa, które bierzemy, ale generalnie nosi on tytuł generała. On jest naszym, można powiedzieć, takim mentorem w pierwszej fazie gry, o czym za chwilę jeszcze powiem. Tak więc co, po prostu generał mówi, że miasto jest atakowane i musimy się przygotować do ataku. Oczywiście to jest, pamiętajmy, samouczek. O Jezus Maria, niestety mi <clears throat> wybrało złe, złą kastę. No dobra, może tym razem jednak zabawimy się bardziej takiego miotacza. Tak jak w większości moich przypadków. Okej, dobra. Pierwsza nasza bitwa rozegrana została pomyślnie, wygraliśmy ją.
E, jest to oczywiście informacja o tym, że awansowałem, bla bla bla, bla, nowe, nowe umiejętności. Ja oczywiście wszystko wiem, także będę to pomijał. Mm, I tutaj mamy drzewko rozwoju umiejętności naszej postaci. E, są jakby dwa miejsca, gdzie można tak naprawdę, e, które, na które, mm, są dwa miejsca, w których możemy przydzielać punkty. Pierwszym jest e, drzewko rozwoju, e, zależy od tego, którą konkretnie grupę wybraliśmy. E, jako że wybraliśmy sobie miotacza, zobaczmy, dla e, miotacza specjalność. E, uzdrawia sojuszników w promieniu ośmiu metrów od e, maga. Caster to jest generalnie osoba, która rzuca zaklęcia, ale powiedzmy, że to jest mag. E, zwiększając dziesięć H P za każdy e, punkt jakiejś tam umiejętności chyba castera. Mm. Te, e, dodatkowo jeśli chcemy sami się uleczyć, to trzydzieści procent więcej H P leci na nasze konto. Mhm, zobaczmy co dalej. E, piercing strike with a ten percent critical strike bonus and a, e, zwiększanie tych mm, uderzenia. Generalnie o dziesięć procent. E, plus, czyli generalnie jest bonus obrażeń e, sto dziesięć, generalnie dziesięć procent właśnie od ataku. E, I ostatni Armor Break. E, Mighty Heroes. A, czyli e, ta umiejętność po zastosowaniu daje nam czterdzieści procent więcej e, zadawanych obrażeń oraz e, zmniejsza e, poziom defensywy, czyli poziom obrony na- przeciwnika od dwóch e, do dwudziestu jeden sekund. Hmm. Myślę, że jako że idziemy tym razem w walkę, a nie typu castera, to myślę właśnie może, że wziąć tę konkretną umiejętność i przeciągnąć ją sobie na pasek. Okej, dobra. I teraz mamy drugą opcję, czyli e, przekazanie iluś tam punktów w jakieś konkretne cztery mm, umiejętności. Pierwszą z nich jest siła, która e, wiąże się z mm, zwiększaniem obrażeń na mieczach, włóczniach, e, halabardach, toporach, czyli generalnie takich ciężkich, e, mm, ciężkich, narzę-, ciężkich narzędziach mordu, można powiedzieć. E, agility e, zwiększa szansę na unik, e, krytyczne uderzenie oraz zwiększa obrażenia z strzelby. Ra-, znaczy rifles to jest generalnie karabin wyborowy, czyli karabin snajperski. E, shotguna, pistoletów, e, szabli, sai oraz katan. Mm, i delikatnie zwiększa, e, za-, e, obrażenia zadawane przez bajonet. To akurat nie kojarzę, co to jest, za bardzo nie pamiętam tego słowa, ale generalnie to jest a propos tych, którzy chcą działać na dystans, więc na pewno by mnie interesowało to. E, inteligencja e, zwiększa manę mm, oraz jej e, regenerację, znaczy zwiększa poziom maksymalny many oraz jej regenerację, e, wpływa na e, zaklęcia. Mm, natomiast Vitality to już jest e, To jest ten, zwiększa ilość hit pointsów, znaczy z tego co kojarzę, to chyba właśnie punkty życia. Tak więc myślę, jako że walczymy na dystans, to przyda nam się uderzyć dwa punkty w agility oraz dwa punkty w vitality. Okej, dobra, mamy to. E, nadciągają przeciwnicy. E, użyj umiejętności, których właśnie się nauczyłeś, e, które, które ci pomogą, e, e, które pomogą ci ich pokonać. O. Okej, dobra, ja to wszystko rozumiem oczywiście, także lecimy, ustawiamy się, no i łoimy jak zwykle. Oczywiście to pa-, pa-, pamiętajcie cały czas, że to jest samouczek, tutaj nie mamy prawa zginąć. E, nie jest jeszcze widoczny po-, pasek życia dla naszych własnych żołnierzy. E, nie, oni praktycznie też nie zadają obrażeń żadnych. Mm, w-, e, posiłki wreszcie. E, prawie skończyliśmy naszą robotę. Mm, hmm? Kim są ci ludzie? A, to, tak, e, mogę nimi pokierować. E, te, tak, tak, tak. E, to twoja drużyna. E, zapauzuj bitwę, by nimi dowodzić. I to jest bardzo ciekawy motyw, który się pojawia się najczęściej, czyli przycisk pauzy. E, to coś, czego w poprzednich częściach nie było. Możemy wybrać daną jednostkę, naszą oczywiście, i skierować ją na konkretnego przeciwnika, żeby atakowała tego konkretnego jednego przeciwnika. To jest akurat spoko niejednokrotnie, e, w momencie, kiedy właśnie mamy taką bitwę na zasadzie małej jednostki. Przy większych bitwach ja powiem szczerze, za bardzo aż, aż tak tego nie stosuję, e, ponieważ za dużo byłoby klikania przy dużej ilości jednostek, szczególnie kiedy leci kol-, druga, na przykład trzecia fala, e, wroga w momencie ataku na miasto. E, dobra, dobra, lecimy dalej. Lecimy z, z naszą bitwą. Oczywiście ja w, ja w tej bitwie zadaję najwięcej obrażeń i widzicie, pojawiły się paski zdrowia naszych własnych żołnierzy, to znaczy, że oni już w tym momencie mogą też ginąć. Ale pamiętajmy oczywiście, że jest to tylko i wyłącznie samouczek. E, i myślę, że zastosujemy sobie jeszcze tę specjalną umiejętność, która... O, właśnie. Okej, dobra, wygraliśmy bitwę, miasto jest nasze. E, powinniśmy być teraz bezpieczni. E, twój poziom się podniósł, dowódco. E, jaka jest sytuacja? E, wszystkie twoje miasta są pod atakiem, e, wszystkie nasze miasta są atakowane. E, wygląda na to, że, e, wojna z naszymi oboma sąsiadami była złą decyzją po tym wszystkim, że okazało się po tym wszystkim, że decyzja, e, znaczy, że wojna z naszymi dwoma sąsiadami była akurat, e, takim kiepskim pomysłem. E, jakieś rozkazy? Mm. E, Sweet Road to jest, e, nazwa miasta, dlatego jest duże litery, dlatego nie tłumaczę tego bezpośrednio. E, jest atakowane. E, weź swoją armię i zmiażdż ich. E, jed-, mm, E, mają tam bardzo mało siły. Mm, Potrzebuję nowego equipmentu, tak bla bla bla. Dobra, e, to jest e, miasto, mm, jeśli kojarzycie jakkolwiek poprzednie odsłony tej serii, to wiecie, że on wygląda nieco inaczej. E, tutaj zamiast budynków mam bezpośrednio plac miejski, na którym znajdują się cztery e, postacie, cztery N P C, z którymi możecie rozmawiać i tu pamiętam jest dalej nasz generał, z którym też możemy pogadać, który nam przypomni, jaki jest główny cel. Tutaj mamy e, łowcę. To jest zupełnie nowa e, postać, nowy N P C, który nie był w żadnej poprzedniej części. E, I on generalnie jest od tego, żeby mm, wyznaczać nam zadania takie poboczne, że tak powiem, coś w stylu polowań, e, za które możemy oczywiście zgarnąć kasę i pewne dodatkowe bariery, o których będę jeszcze może później mówił. E, na razie podziękujemy. Ok, zobaczmy na razie na stan armii. Tu jest N P C właśnie, on jest e, bezpośrednio od rekrutacji naszej armii. Zobaczmy, na razie do dyspozycji mamy tylko i wyłącznie e, Ashigaru, czyli naszych halabardników, oraz e, Tekwon, czyli naszych miotaczy. E, ja z reguły zaczynałem tak, że kupu-, dokupowywałem sobie tak, żeby było przynajmniej po dziesięć e, jednostek każdego typu. Czyli mamy dziesięciu halabardników i, dokup-, e, i teraz mamy dziesięciu już naszych miotaczy, którzy zaczynają sobie tymi, e, Saito się chyba nazywa. Szczerze mówiąc nie pamiętam dokładnie nazwy tego, e, narzędzia, bo to jest e, chińskie. E, nawiązane oczywiście do e, chińskich tych e, e, broni. Co, co ciekawe, powiem za taką ciekawostkę, generalnie kiedyś czytałem książkę właśnie a propos e, chińskich sztuk walki, gdzie, e, czy też generalnie raczej narzędzi, takich no broni bym powiedział, e, chi-, w chińskich sztukach walki. I generalnie jest to bardzo, bardzo specyficzny, e, że tak powiem, bardzo specyficzne podejście do broni, ponieważ e, generalnie sztuki walki w Chinach były tworzone często po to, żeby móc wykorzystywać różnego rodzaju na przykład narzędzia gospodarskie, jak na przykład e, grabie. E, jest naprawdę, uwierzcie mi, e, jak mi się przypomni może, mm, jak się nazywała ta, e, jakiego to jest konkretnie autorstwa ta książka, ale był tam jeden właśnie fragment poświęcony e, właśnie sztuce walki, która e, polegała na posługiwaniu się grabiami w trakcie walki. Ale dobra, wracajmy do naszej gry. Tutaj mamy e, naszego kupca, który z, e, umożliwia nam zarówno kupowanie, jak i sprzedawanie tego, co mamy, oraz odzyskiwanie tego, co już sprzedaliśmy. I generalnie, jak widzicie, na początku mamy oczywiście bardzo mały wybór. E, ja myślę o tym, żeby nie kupić sobie pancerza dla samuraja i ten, żeby mieć zwiększoną ochronę i chyba tak zrobimy, przynajmniej buty i y, górę.
Mm, zobaczmy jeszcze katana, e, Niganata to jest coś w rodzaju maczety, ale widzę, że katana ma znacznie większe obrażenia. Chociaż w sumie jak na razie sai, o właśnie, dobrze pamiętam, że to są sai. Że póki posługujemy się metodą na rzucanie, chociaż w sumie możemy teraz to zmienić. I to nie jest w sumie głupi pomysł. Weźmy sobie nasz, e, nasz ekwipunek i sobie teraz podmieńmy to wszystko. Sobie zamienimy tak. To mogę sobie zostawić. I o, proszę bardzo. I teraz mogę się pozbyć tych wszystkich pierdół, które są mi absolutnie niepotrzebne. E, Okej, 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 okej. To jest dowódca. E, tutaj mamy e, zaklinacza. On generalnie służy do tego, mm, tutaj jest miejsce na pewne rzeczy, o których jeszcze będę później mówił, jak to zdobędziemy. E, zaklinacz umożliwia nam podnoszenie przedmiotu naszych e, posiadanych zarówno broni, jak i pancerzy oraz właśnie mm, tego, o czym będę jeszcze później mówił. Na razie nic nie ulepszamy, na razie jesteśmy e, wystarczająco, że tak powiem, przygotowani się na następną bitwę, tylko jeszcze musimy sobie dodać e, nasze drzewko umiejętności, spojrzeć tutaj. I teraz tak, pójdziemy oczywiście w siłę, zwiększymy sobie do piętnastu mm, i zwiększymy sobie vitality. Dobra, zobaczmy, co by tu można było dodać. Tym razem, jak widzicie, obecnie mamy czterdzieści procent większy damage i zmniejszenie obrony od dwóch do dwudziestu pierwszego do dwudziestu jeden sekund. Tu jest nie dość, że zwiększone dwukrotnie procentowa szansa na zadanie większych obrażeń oraz zwiększony jest limit czasowy delikatnie. Od minimalnych ośmiu do dwudziestu dwóch sekund. Myślę sobie właśnie, zwiększymy to i jeszcze zobaczmy. W sumie na razie żadne inne mnie średnio interesują, więc w sumie wystarczy na razie tyle. Okej, dobra. Zapiszmy sobie rozgrywkę. Jak widzicie, ma tutaj już trzy inne save'y na dosyć wysokich poziomach. Ten najmniej rozbudowany, bo najmniej na nim grałem. Zapiszmy sobie na wszelki wypadek, jakbym miał przegrać albo coś. Eee, Okej, dobra. Mamy tutaj motyw albo pójście na polowanie właśnie, albo zajęcie się miastem, które jest atakowane. Eee, myślę, zaczniemy od miasta. Okej, i ruszamy do starcia. My oczywiście jako samuraj naczelny e, zostaliśmy najbardziej w tyle. Bierzemy się do roboty.
Mam nadzieję, że film Ci się spodobał. Jeśli tak, pozostaw po sobie komentarz opiniujący ten film. A my widzimy się już za tydzień w kolejnym odcinku z serii Spacer z Fedorem, czyli projekt S Z F. Do zobaczenia!